Siemanko, z tej strony Dziejuś, witam was w kolejnym odcinku serii MPG na moim kanale. Na samym początku błagam was, zostawcie subskrypcję, zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie jakiś tutaj fajny komentarz dla mnie, bo będzie po prostu bardzo miło z tego powodu. A dzisiaj jedziemy skosić sobie łąkę na samym początku odcinka. Tylko zaraz wejdę na CB i zawołam Jarka i Janinę. A później jadziemy, widzowie, jadziemy na licytację komorniczą mojego starego domu. Bo sprawa jest następująca. Mam nadzieję, że wygram tą licytację i po prostu będę mógł odkupić swoje winy u Jarka. Bo jak wiecie, ta działka, którą tam kiedyś pomieszkiwałem, to było pole Jarka, które on to pole mi oddał, żebym ja mógł się tam wybudować. No i niestety los tak chciał, że ja tą działkę zaprzepaściłem po prostu. Dobra. Ja to podnoszę, słuchajcie, i wchodzę na CB Radio, bo Jarek z Janiną powinni już tam być. Halo?
Halo.
Cześć. Słuchajcie.
Cześć.
Myślę, czy belować to na trawę, czy belować to na siano.
Co tam?
Jak myślicie?
Halo?
Cześć.
Ale co?
Łąkę. Ja pierdzielę, zobaczcie jak Ojo.
Ty, no to zależy, wiesz, w zależności co tam chcesz, no kurde, no nie wiem.
Ale ty chcesz, powiedz, chcesz tym karmić szczury, czy chcesz sprzedać, tak?
Sprzedać. Nie, sprzedać.
No to siano kiszonkę drożej sprzedasz.
No to owijanie najlepiej.
No.
Czyli co, trawę.
Tak.
Siema.
Siema.
Bujan?
Abyś wziął może drugi ciągnik z tym, ze zgrabiarką?
Spoko.
A Janina?
Podepnij mnie któryś.
A ja co?
No tu jest mój zielony, a ty z belarką moją? I na trzy zestawy to od razu obrobimy?
No dobra.
Tam masz tą, raka, tam stoi. To weź, MF już jest z tym podpięty.
Gdzie ona je?
To belgerkę, tak?
Tam. Tak, no. Tam pod wiatą stoi.
A, widzę, no.
Ja już tam wjeżdżam. To szybko roboty zrobimy, słuchajcie, bo ja potem się śpieszę, tam muszę ogarnąć jedną sprawę jeszcze, nie? Dzisiaj także.
Co byś robił?
Ty, jadę tam z kumplem się spotkać, bo on kurde coś tam...
Co będziesz działać? A z którym?
O, to ja z tobą pojadę, bo ja go znam.
Ty, wiesz co, właśnie nie mogę, bo ja do kumpla jeszcze tu będę 4 osoby wieść na ten. Będę taki taksówkarz dzisiaj.
Ale ja te osoby znam.
Ale ja nie mam miejsc w samochodzie, nie?
A to ja najwyżej z Janiną swoim samochodem. Pojedziemy drugim.
Ale bo ja nie mam miejsc już w tym, u siebie, nie?
Ale to ja drugim samochodem z Janiną na przykład pojadę z tobą.
No.
A, to
Tam zapytasz kumpla, czy nie ma problemu? Żebyśmy my też byli?
znaczy, bo tam on się trochę wstydzi, wiecie?
Ale to nic.
A zapytasz kumpla, czy mnie też zaprosi?
Ty, ale on się trochę wstydzi, wiecie?
Ty, to mu powiedz, żeby się nie wstydził.
To który to kumpel jaki?
Ty, ale on z tych wstydliwych jest, wiecie? On to raczej nie taki, nie ten. Nierozmowny jest, nie? Wiecie.
No weź, to mu powiedz, żeby...
O.
A dobra, to ja powiem, że ja mu migowy znam. To na migi będziemy gadać, to nie rozmowy.
Ale on się wstydzi, bo to wiecie, on wstydliwy jest chłopak, nie?
Ja też.
Mhm.
Nie widać po mnie?
No nie. Nie, ale on serio, on wstydliwy jest.
Ty daj, ja pokoszę.
Czemu?
Ja lubię.
A ja chcę pokosić.
<laughs> A to koś.
A to coś źle koszę?
No. Hej.
No co ci tu nie pasuje?
Hi, he, ha, he.
Ale powiedz.
Nie no dobrze, no dobrze jest, no.
No ale powiedz, co cię boli? Kurde, tu jest pod tym skosem, ona nie chce tu dochodzić.
Bo za długa.
Ajajajajaj. Ty, a to ta Janiny, kurde, ta co popsuta jest.
Ta, to jest samaszka. Jaka popsuta? Tylko ona dobra działająca.
Ta co tam ona, kurde, te noże miała, bo po kamieniach kosiła, kurde, to ta?
No ale to cię wymieniłam.
Ty, ale tu już... No, noże już ja wymieniłem.
Ta co tam te łańcuchy trzeszczały, kurde?
Ty, tu nie trzeszczę, bo nasmarowałem, wiesz? O.
To jak działa, to kosi, to kosi, no.
O. Ty aż.
Słuchaj.
U was też takim opóźnieniem ta trawa jakby się tutaj pojawia?
Nie.
A jedź, ty i te twoje koszenie, a jedź.
A, czyli... Czyli ja... Ty. Co się jej dzieje? No patrz.
O kurwa.
Zobacz. Uważaj, żeby ci po nogach nie przyjechał. O.
Ty, a może i rzeczywiście coś z tymi nożami?
Uważaj! Bo ja nie będę hamował, bo to pod górkę to on nie podjedzie tu.
20 lat.
Ale zobacz, Jarek to nagada na tą Samaszkę, a jak ostatnio coś się zgadaliśmy o niej, to on do niej mówi, ty głupia i Dziejusiowi sprzedałaś, ja bym...
Tak mówił? Ha! Ha!
Co? Na Samaszkę?
Na Samaszkę, no tak.
A było coś.
Serio?
Jak u ciebie łąkę żeśmy tam chyba obrabiali.
No tak.
Nie wydaje mi się.
Ostatnio we trójkę.
Że ja o Samaszce godą, że to takie...
Było. Tak, że ona dobra.
No... Coś mi się wydaje, tu wałeczek.
Ty, żeś tak gadał.
No kurwa, bym znalazła ten odcinek, ale nie wiem, który to był.
Oj, no może i tak człowiek gadał, bo głupi był.
I to chyba na swoim odcinku.
No tak.
Na swoim jarkowym odcinku tak gadał.
To może człowiek gadał, bo głupi był.
A ty co teraz mądry?
Ale to za jaką cenę pewnie ja gadałem, że za dobrą cenę ci sprzedała. Że za taką cenę to ja bym kupił.
Ty, cena nie gra roli.
Nie wiem, tam 20 tysięcy, 25 było.
Nie pamiętam, nie pamiętam. To dawno temu już było to.
No nie, to za taką cenę to nie.
Ta samaszka. Już kiedy ja od ciebie kupiłem ją?
No nie wiem, Dzidziusiek, no.
Czy jakiś... Ej, nie mów do mnie dzidziusiek! <laughs> Nie mów tak do mnie, bo sobie tego nie życzę, dobra?
<laughs> Dzidziuś?
Co?
O... A ty katolik? Kurwa.
Ciuchami jesteś.
Powiem, może MF mogłem wziąć. No i co ty?
No MF-em chyba ja robię.
No ja... No patrz, patrz, zobacz! Co się dzieje tej kosiarce?
Podniosłeś ją?
Opuszczona jest!
No nie.
No! Opuszczona ona jest!
O, teraz tak.
To ona się sama podnosi. Tu coś jest... Nie mamy jakiejś synchronizacji. U mnie cały czas ona opuszczona.
No to dziwne.
Jak zwykle masz problemy.
No tu widzowie widzieli na odcinku, że ona opuszczona.
Ty, wiesz co?
Co?
Tym się pieprzyć, ja tu mogłem swoją grabarą przyjechać, a nie się pieprzyć tym.
A co ci się w tej nie podoba? Powiedz.
A, to takim pokemoństwem robisz, takim kalectwem.
Słuchaj. Takie <laughs> kalectwem ty.
A co ci się w raku nie podoba?
No bo jest wrakiem, no.
Nie wrak, tylko rak.
No rak, <laughs> ty jesteś rak.
No to nieźle teraz mówisz, się wyśmiewasz, tak? Super. Super.
No kurde, no, tak się nie do końca mi się podoba ta grabara, no to...
Super, że się ze mnie wyśmiewasz. A mi się ono podoba.
To senioro!
A no to nie musisz mi pomagać, stary. Wiesz, nie musisz mi pomagać.
Nie no, ja ci pomogę, spokojnie, ja nie jestem menda.
Nie, ale nie musisz mi pomagać. Ale ty nie musisz mi pomagać, stary, naprawdę.
Ale ja z dobroci serca pomagam. Ja mówię, ci zaproponowałem, że mógłbym swoją, ale patrzę, ty tak zakochany w tym raku, że nawet nie pozwolisz na to, żeby tu inny sprzęt wjeżdżał.
Właśnie widać.
Przepraszam, pomyliłeś się, w raku.
No ale mi się ten rak podoba. No co ci się... Ty też miałeś przecież takiego.
Wrak.
<laughs> Miałem i sprzedałem, bo to gówno było.
A to po co żeś kupił? Jak gówno?
Bo nie wiedziałem, że to gówno.
A myślisz, jak ja kupowałem, to ja wiedziałem?
I on myślał, że to spoko sprzęt, <laughs> ale co?
A co, jak ja kupowałem...
Ja że to dobre.
O to co, mówisz, że złe?
No dla mnie środstwo. To moja opinia.
Swoje będę hejtował? Grabi?
Ledwo.
Ale grabi?
Taka długa grabarka grabi połowę tego, nie?
O kurde, Bela poszła w wodę.
O ja pier...
O, lepiej się ukisi. No jak połowę? Przecież całym tym zakresem robi. Całą gwiazdo zbiera.
To całym zakresem robi.
No całą gwiazdo zbiera przecież.
To ty zobacz, gdzie się ten pieprzony kurde pokos ustawia w niej.
Oj, no to sobie przestań.
Gówno jakich mały jest, panie.
<laughs> A jak oceniasz belarkę, Janina?
Gówno jakich mało, o niej tylko myślę.
Aha.
Gdy srać mi się chce rano.
To super. Czy ja gówno, tak? Wszystko najgorsze mam. Wszystkie najgorsze maszyny mam. Super. Pewnie wyśmiewajcie się dalej, pewnie.
O tym gównie tylko myślę, gdy chce się srać co rano.
Super. Super.
<laughs> Gówno jakich mało, o niej tylko myślę.
Dobra. Wysiadajcie, nie pomagajcie mi. Sam sobie to ogarnę.
Miałem
Wysiądźcie, nie pomagajcie mi.
wczoraj zatwardzenie.
Wysiądźcie, nie pomagajcie mi.
Miałem wczoraj zatwardzenie, jak pomyślałem o tej belarce, to od razu chciało mi się srać.
Wysiądźcie, nie pomagajcie mi.
O, zobacz to. No już.
Ty, Bela się kulkuje.
Aj, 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 welgerka jakich mało.
Wysiądźcie, nie pomagajcie mi.
O niej tylko myślę, gdy srać mi chce rano.
Wysiądźcie, nie pomagajcie mi.
Aj, aj, aj.
To już jak przyjechali, to pomoże. Gdzie już ty się nie gniewaj za takie żarty.
Aj, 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 welgerka jakich mało.
Nie, takiej pomocy ja nie potrzebuję. Mata się śmiać? To ja wdupiam taką pomoc. To widać. Prawdziwe...
To nara, ty to ja lecę do domu, nara.
No. Tylko ciągnij mi tu zostaw. Sam to poogarniam.
No nara, pierniku.
Jak to z wielką łaską wszyscy pomagają.
Jakby zaproponował,
Tobie!
Ale z jaką łaską?
czy tobie pomóc?
Chamie, ja ci jeszcze piosenki wymyślam.
Węgierką. No. No. Najłatwiej hejtować. Najłatwiej hejtować. Dobre maszyny są, działają. Robią robotę. To na co to gadać?
Ledwo.
Ale robią.
Robić robią.
To tak samo jak ty. Żyjesz, ale też ledwo, no ale żyjesz, tak? No.
To tak samo ty.
Tak.
Gospodarzysz niby, a to tak samo jakby motyką w ogródku dziobał, o.
No. No i widzisz, no i tak to wygląda, tak?
Ale gospodarzysz niby, nie? Ze zwierząt rolnych to tylko 3 kury.
Ale robi się?
I to na zdechnięciu.
Człowieku, ja ze 30 kur mam.
Szmaciury.
Ale gówno ta zgrabiarka.
Ja ze 30 kur mam.
<laughs> Naprawdę, to jest takie gówno, że ja pierdzielę.
A mi się podoba.
<laughs> Jak to ci się podoba, to ty nie masz pojęcia o rolnictwie, ni.
Stary, ja mam jedną łąkę, na co mi, nie wiem, lepsza grabar, to.
Powiem, że na tą łąkę to wystarczyłoby nawet te grabie, zwykłe takie ręczne.
Zgrabiarka. No to przynieś grabie i możesz pograbić ręcznie.
I belarki nawet by nie było trzeba, bo w snopki można by było rypnąć i wozem konnym <laughs> pojechać, zebrać i też by było dobrze.
No.
Nie, ale
Ty fajną łąkę masz tutaj obok zaraz. Przez miedzę praktycznie.
Welgerka nie jest zła.
Tu fajną łąkę masz.
Ty, ja taką łąkę jedną miał. Ja jedną łąkę miał na oko, ale ktoś nie powiem, kto mi zapier...
<laughs>
Mówię, fajną łąkę tu obok masz.
Aj, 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 welgerka jakich mało.
Ej, tu kurde, jak tu się, każda bela tu się kulkuje na tym polu.
No bo on jest takie, wiesz, strome.
No bo to taka łąka.
Jo.
W którą stronę by się jej nie wyrzucił, to i tak się będzie kulkowała.
Taka łąka jej.
Ja. Dobra, składam samaszkę. Kurde, stój! No i leci. Wdupiam to belę, niech leci. Do wody niech leci, się zakisi lepiej.
A jedź!
Tam. Wyhamowałem, widzowie, zobaczcie. O, o! Gdzie mi po polu moim, sianym?
Aj, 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 już jakich mało.
Ja sobie pojeżdżę tutaj. O, zaraz belę.
Chcesz pobelować?
Ty to daj. Jak hejtujesz to.
Idź ci sprzedawca juj.
Ty to daj, jak tak masz hejtować, to daj. Jak tam się grabi?
Siadaj, Janina. Gównianie.
Jak tam się grabi?
Lipa.
Czemu lipa?
Grabisz to sobie tydzień już.
Jest takie przysłowie, lipa z masłem, nie?
Dobra, czekaj, nagram przebitkę. Co?
Co?
Jest takie przysłowie, lipa z masłem, nie?
A to nie bułka z masłem, że coś łatwo ci idzie? Przysłowiowcu?
Nie, lipa z masłem.
Lipa z masłem.
Czyli <laughs> takie gówno, że strać się chce.
Oj. Dobra, wysiądź.
A co? <laughs> Ty będziesz grabił i belował jednocześnie?
To ja sobie najpierw pograbię, potem sobie pobeluję.
Jak ty masz tak hejtować, no.
Ty, już ja ci pograbię, żebyś ty nie gadał, że ty później sam całą łąkę grabił.
No. Zobaczymy, jak będziesz ty chciał pomocy. Jak przyjdziesz, Dziejuś, weź pożycz walgierki.
Nie, ale wiesz co? Bo w tej zgrabiarce za szybko się składają jakby te widły. I zobacz, ona nie dograbia do ogranicznika, tylko przy kółku już.
Tak, no to weź. Ale to pogiął pewnie, tu było dobrze, tylko pogiął gdzieś w krzakach i...
Nie, on się tak pierdolał od początku.
Najlepiej nasrać i na kota zwalić. Że taką tuchą.
Czyli to ty też pogiąłeś tą swoją, tak?
Pff.
No. Najlepiej to gadać.
Ja patrzę, a ty kupowałeś ją nowo? Nie.
Nie.
Ja myślę, że kupiłeś od tego gościa, co ja mu kurde sprzedaję, wiesz?
Używaną.
Bo też już miał jej dosyć.
No niemożliwe, no i kupiłem za dobrą cenę i...
W okolicach tu kupowałeś?
No tutaj na kolonii. I zadowolony z niej jestem.
<laughs> No to jak na 100% od tego gościa, co ja mu sprzedałem, to jest moja grabarka, ty, ta stara.
No. Ale mi jest wystarczająca, no. Mi wystarczy ona. Mi jest wystarczająca taka zgrabiarka.
Ja Ta, by dla ciebie też ostatnio Sipma była wystarczająca, żeś kupił te gówno. Kolejne.
No bo Sipma się rozpieprzyła.
No bo Sigma pękła bydlakowi.
Znaczy nie, no nie gówno, to fajne. To fajne jest. Znaczy ta pelarka fajna, to już nie gówno.
Bydlak rozwalił. Tyle lat w
Jakby...
Co ty, ja to w tych rękach co będzie dobre?
naszych rękach były takie Sigmy i człowiek szanował. Ale bydlak co, dopadł się?
No. Jeszcze słowo.
No.
W tych rękach to co będzie dobre, ty?
Dobra, wypadł z mego pola, nie będzie to mnie tu denerwować. Poszli.
Bydlaku.
A soja jeszcze nie dorosła, o.
Jeden z drugim.
To wiesz co?
Bo soje we wrześniu się kosi.
Wsadzę w dupę tego Ursusa, bydlaku. Jadę.
To wypad. Nara.
W sumie weź go na piechotę.
No. Kołduny. Obsrańce.
Ło, na żartach się nie zna, o, będzie wyzywał.
No. Poszli mi stąd.
Bydle.
Na żartach się nie zna, o, zobacz to.
Dobra, widzowie. Ja wracam. Słuchaj, to na podwórko.
To poszedł.
Dobra, wyszła stąd. Poszła z tego CB Radia.
Bydloku.
Wyszła z tego CB Radia, powiedziałem. W trymiga. Raz, dwa, trzy. Poszła.
Daj mi spokój, bydlaku.
Jedziemy. Jedziemy, widzowie, na tą kurde licytację komorniczą. No, mam nadzieję, że uda się odkupić tą chałupę i potem Jarkowi. O, proszę. Zostaw tu.
Nara.
No, nara.
Jak mnie tak wyzywasz?
To ty mnie wyzywasz.
Ja żartowałem sobie.
Ja sobie nie życzę takich żartów.
Nara.
No. Ja mu jadę działkę odkupić, kurde, chałupą, to będzie takie rzeczy gadał. To czy mam nadzieję, że dużo, dużo ludzi nie będzie, bo to jest komornicza licytacja, widzowie. Więc mam nadzieję, że nie będzie tam dużo ludzi. No bo wiecie, im mniej ludzi, tym mniejsza szansa, że ktoś by na mnie tam przybije, no. Mam nadzieję, że to będzie, nie wiem, no w granicach... No ciężko powiedzieć, jakie tam kwoty będą padać. No ja tam mam 300 tysięcy maksymalnie, bo tyle mam, więc ostatnie swoje pieniądze, które widzowie posiadam, jadę to odkupić, po prostu oddam to Jarkowi. Myślę, że w kolejnym odcinku, albo dwa odcinki, albo jeszcze w tym odcinku. Zobaczymy, tylko ja muszę zrobić niestety taki myk, żeby mnie tu nie widzieli, ja zajadę tutaj Mustangiem.
Dobra, niech tu stoi. Zobaczymy, czy ktoś tu już jest, cholera jasna. Czekajcie. Ty, stoi ktoś. Stoi ktoś. Dzień dobry.
Dzień dobry, pan w sprawie licytacji komorniczej?
Tak, zgadza się. Dobrze trafiłem, nie spóźniłem. Nie, jeszcze się nie spóźniłem.
Jak najbardziej, ale proszę pana, jeszcze musimy poczekać 2 minutki, aż zjadą się potencjalni licytanci i wtedy zaczniemy.
Jasne, jasne. Można wejść do środka, czy niezbyt?
Proszę pana, to mówię, 2 minutki, no zaczniemy, wszyscy się zjadą, wtedy ja pokażę, co wchodzi w skład licytacji.
Okej. No bo powiem panu szczerze, bo ja doskonale wiem, co tutaj pewnie wchodzi, bo to ja tu mieszkałem. To był mój dom.
Proszę pana, takie bajeczki to można sobie sprzedawać między bajeczki, tak?
Nie, no ja tu mieszkałem, poważnie panu mówię, i potem ten dom odsprzedałem i teraz chciałem go odkupić z powrotem.
Znaczy, proszę pana, ja powiem panu tak.
A co to się stało, że tu licytacja komornicza, to w dług jakiś popadł ten gościu, co to miał? Czy jak to wyszło?
Wie pan co, nie do końca wiem, nie mogę też takich informacji dawać.
Bo to już dłuższy czas jakiś nieużytek. Gdy ktoś przyjechał. Lamborghini.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przepraszam, czy dobrze trafiłem na licytację komorniczą?
Tak jest, tak jest. Panowie, poczekajcie jeszcze tutaj 20 sekund i ruszamy zgodnie z czasem.
Nie wygramy tego, widzowie. Mhm. Nie wygramy tego. To ja na bok odejdę.
Jasne, jasne. Jak najbardziej rozumiem.
Widzowie, my tego nie wygramy. Gościu przyjechał jakimś Lamborghini.
Ładny samochód ma pan.
No trudno.
Najmocniej pana przepraszam, z pełną uprzejmością.
No dobra, mam nadzieję, że się uda.
Czy można sprawdzić budynek?
Czy, przepraszam?
Z pełną uprzejmością, najmocniej przepraszam, czy można wejść do budynku?
Jaki pan kulturalny.
Nie ma takiej możliwości, proszę pana.
Jasne.
Dobrze.
Już chyba 20 sekund minęło chyba.
Zaczniemy. Zaczniemy. Także witam serdecznie. Będę dzisiaj przeprowadzał licytację dla Państwa tutejszej posiadłości.
Podejdzie pan bliżej, bo tak się boję, jak pan za mną stoi.
Zapraszam ogólnie do przejścia za mną.
Nie ma czego.
Oczywiście w dokumentach jest cała wielkość obszaru tutaj napisana, jest to działka 4...
Mhm.
Panowie, za przeproszenie, okej?
Przepraszam, kichnąłem.
Jest to działka pół hektara, panowie.
Mhm.
Mhm.
Do tego dom mieszkalny. No wcześniej były też tutaj takie budynki gospodarcze, niestety
Jasne.
Tak jest, był garaż, tak.
uległy widocznie jakiemuś zniszczeniu czy coś, aczkolwiek jeszcze w papierologii istnieją, także trzeba będzie na pewno to zmienić.
Kurnik był. Mhm.
Oczywiście są wszelkie media, jest woda, prąd i tak dalej, wszystko jest podprowadzone, jest zrobiona kanalizacja.
Tak, sam prowadziłem.
No dobrze, żeby nie przedłużać, zaczniemy dalej.
No, to idziemy.
Także zapraszam za mną, przejdziemy się najpierw po działce.
Ja ten żywopłot sam tu stawiał.
Mamy takie drogi dojazdowe tutaj. Pełno oświetlenia, ładne oczywiście krzewy, egzotyczne trawy pozasadzane.
Mhm.
A tu plac był. Chyba.
Panie, przepraszam.
Jest też częściowy płot, tak?
Toż tu kiedyś tego pijaka było, to przepił wsio. I on znowu przyszedł tutaj, kurde, będzie to <laughs> licytował.
No, <clears throat> ja tu mieszkałem, potem sprzedałem, tak?
No wie pan, no na licytację każdy, kto się zapisze, ma wstęp, także nie oceniamy.
Pijak, kurde, zwykły.
Ale ja wiem, panie Krzysztofie, że pan wygra raczej, także na spokojnie.
Pijak. Tyś pijak.
No.
No, no, no.
Ale muszę mówić w liczbie mnogiej do wszystkich osób.
Nie na jednej licytacji się widzieliśmy.
No.
O właśnie o to chodzi, dobrze. Także tak, tutaj mamy drogę dojazdową.
Tak jest, żwirową.
Mamy tutaj kawałek działki. Była wcześniej chyba ogrodzona, aczkolwiek no menele porozkradały płoty, no prawdopodobnie
Płotem, tak, było, tu był płot.
Mhm.
ten wąsaty, który stracił, to później rozbierał na złom, sprzedawał. No takie chodziły pogłoski przynajmniej w tych.
Ty co się śmiejesz, wąsaty?
O ja pierdzielę.
Dobrze, przejdźmy dalej.
Dobra, licytujemy to?
Idziemy tutaj oczywiście wzdłuż płota.
Panie Dziejusiu Boża Główko, tak się składa, że znam pana tożsamość. Radziłbym nie odzywać się do mnie.
<laughs> No oj, oj, oj.
Tutaj w
Tak?
A skąd mnie możesz znać, człowieku?
tym miejscu nastąpił, panowie, wypadek.
Proszę pana, pierwsza rzecz.
Kiedyś wjechała ciężarówka przez płot.
Wie pan, do kogo pan przyjeżdżał?
Uderzyła, wjechała na podwórko.
Na różnorakie gry?
No.
Do widzenia.
I zaraz ty do widzenia nie zrobił.
No, także tak jak mówię, no tutaj płot będzie do remontu. W skład licytacji wchodzi, jeszcze raz mówię, budynek, droga.
O kurde.
Ten burdel tu, tak?
Chciałbym zaznaczyć, że pojazd, który tutaj stoi, który widzimy, należy do mnie, więc on nie wchodzi w skład licytacji, także nie
Moje widły chyba.
I moje Lamborghini też!
podwyższy. Tak, oczywiście.
<laughs>
Dobrze, przejdźmy do budynku, pokażemy, jak wygląda budynek.
Dobra, zaczynamy, panowie. To już wszyscy dobrze wiemy, jak ten budynek wygląda.
Ja się przejdę chętnie. Na górę sprawdzę.
No tutaj mamy kuchnię, osiedleczka, wszystko.
Tak jest, tu kuchnia. I na górze jeszcze pewnie komputer z Eurotruckiem odpalonym.
Duża, garażyk. Taki mały, skromny, że tak powiem, ochmiecki budyneczek.
Jest Eurotruck odpalony? A nie, tu farming.
Nie jest żadny Eurotruck.
Farming.
Dobrze, zapraszam. Kwota wywoławcza, panowie, 50 tysięcy złotych. Słucham propozycji.
60.
Poczekam.
Otwieraj mnie!
60 po raz pierwszy, 60 po raz
Gnido ty!
Kurwa!
drugi, 60 po raz trzeci.
Patrz, patrz.
Gratuluję wygranej.
60!
<laughs> Dziękuję.
Dobrze, 60 tysięcy.
Dziękuję!
Ja powiedziałem 60.
<laughs> Wygrałem! No ja powiedziałem, panie Stanisławie,
Pan Dziejuś wygrał licytację.
Ja powiedziałem 60 tysięcy.
powie pan, kto powiedział. <laughs> Panie Stanisławie, powie pan.
Ja mam to wszystko nagrane.
Powie pan.
Pan Dziejuś wygrał.
Jak już ja wygrałem? Nie kłam!
<laughs>
No panie, nie kłam pan. Ała! <laughs> Nie. Tak?
Podpisuję papiery?
Zabić cię tu, człowieku? Wiesz, z kim ty masz do czynienia teraz?
Podpisuję papiery, proszę pana.
Stanisławie.
Tak, oczywiście.
Stanisławie, ja wygrałem.
Panowie, no rozpocząłem
I co ty? No. No.
Stanisławie!
licytację, a wy...
Jakie 60 tysięcy?
Wypiżej tym Lamborghini.
No, kwota wywoławcza była 50, no niestety, no.
Pajacu.
No, poszedł. Poszedł stąd.
No panie Stanisławie, o co chodzi, no? Co to <laughs> przecież jakieś jest niemożliwe.
Panowie, jeżeli obaj się zgodzicie, możemy zacząć licytację od nowa.
Nie, nie zgadzam się.
Ja się... Ale o co chodzi? Przecież ja wziąłem udział, o co panu?
To było się licytować, debila, nie w kiblu mnie zamykać! Śmieciu śmierdzący ty!
To wiesz co ci powiem?
Czego było tutaj coś fikać?
Spalę cię, człowieku!
No.
Spalę cię, ci tą chałupę spalę i ci twoją chałupę tam za rogu spalę, ty.
Spalony to ty jesteś. Po kolorze skóry widzę.
To jesteś zniszczony. No to za te słowa jesteś zniszczony, będziesz spalony.
Mózg ci się przepalił.
No. Spalony będziesz!
Narkomanie ty.
Spalony będziesz, myślisz, że z kim masz do czynienia, ty?
Dobra, wyjeżdżaj z mojej działki ci powiedziałem w tym momencie.
No. Hatfu, kurwa! No, będziesz spalony i zniszczony, ty!
No, wyjeżdżaj z mojej działki. Kuty. Co?
No. Ci dam, kurde.
Czyli panie Krzysztofie, teraz podpisujemy papiery, tak?
Już
I...
Tak, własnościowe tutaj.
ustawione jest! Stanisław, tyle lat w branży, ty takie rzeczy robisz?
Ty nie... Jak ty nie potrafisz się licytować, to nie moja wina.
W rączki, kurde, bierzesz kapuchę, czy co? Ty!
No panie, podpiszmy po prostu, bo to
Ale panowie,
Coś już się, kurde, pozmieniały czasy?
naprawdę...
Nie
On naprawdę,
zacząłem licytację.
pamiętasz już, jakie układy były?
on jest psychicznie chory, proszę pana.
Zacząłem licytację.
No tak.
Czas jest sztywno określony. Proszę następnym razem nie srać w kiblu,
Ja krzyknąłem 60 tysięcy.
On.
który nawet nie jest podłączony, tylko po prostu uczestniczyć.
To będziesz, Dziejusiu, zniszczony i to doszczętnie zobaczysz.
Jasne.
Z kim zadarłeś teraz? Ja ci przypomnę, jak nie pamiętasz.
O tak.
Pokemonie.
O tak. Dobrze, to podpiszmy papiery. Czy gotówkę, czy na konto przekazać?
Tak, na konto, na konto.
Okej, jasne, to bierzmy się za papiery i to wszystko ustalimy, widzowie. Czeka pan sekundkę, bo udało się, odkupiłem starą chałupę za 60 tysięcy. Oddam to Jarkowi po prostu, żeby już czysta karta była, to wszystko oddam Jarkowi. Słyszę gdzieś chyba broń, słyszę gdzieś broń, wejdźmy do środka, do środka! Głowa nisko.